Dzienny Dom Senior Plus w Mławie wznowił swoją działalność. Po przerwie spowodowanej ograniczeniami związanymi z sytuacją epidemiologiczną, seniorzy będący podopiecznymi placówki wrócili do swoich ulubionych zajęć. Dom działa zgodnie z rekomendacjami Ministerstwa Zdrowia dla placówek pobytu dziennego.
Dbamy o bezpieczeństwo nasze i naszych seniorów, zachowujemy odległość społeczną, mierzymy temperatury, dezynfekujemy ręce, jak również dbamy o dezynfekcję pomieszczeń. Na terenie placówki mogą przebywać jedynie seniorzy i pracownicy. Na czas trwania pandemii zostały odwołane takie zajęcia grupowe, w tym treningi kulinarne.
Z oferty pobytu w dziennym domu Senior Plus mogą skorzystać osoby w wieku co najmniej 60 lat, zwłaszcza mające trudności z wykonywaniem niektórych czynności dnia codziennego. Placówka nadal dysponuje wolnymi miejscami.
Zapraszamy chętnych seniorów. Wszelkie takie bliższe informacje można utrzymać tutaj na miejscu w placówce. Dodatkowo w czerwcu proponujemy taką dodatkową usługę w formie teleopieki, czyli taką opaskę monitorującą czynności życiowe seniora.
Podopieczni domu seniora mają zapewnione gorące posiłki, zajęcia rehabilitacyjne, opiekę medyczną i poradnictwo specjalistyczne. Korzystają z ofert kulturalnych i rekreacyjnych. Dzienny Dom Senior Plus w Mławie jest otwarty od poniedziałku do piątku w godzinach od 7:30 do 16:30.